Drodzy, dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy robić studnię. I tu jest specjalista z pręcikami. Słuchajcie, za chwilę będziemy wiercić otwór pod tą studnię. Tu mamy sprzęt, przedłużki, tu mamy taką wiertnicę ręczną. Do tego za chwilę też będziemy przykręcać przedłużki i postaramy się to we dwóch wywiercić jak najgłębiej. Natomiast jak, jak to będzie wyglądać, no to na dalszej części materiału. Do góry. No, jedziemy. No. Do góry. Ale co? Nie gomy.
Nie ma tam betonu pod tym. No. Raz, dwa, trzy. Można się przy tym poobrywać, bo zobaczcie, co prawda idzie fajnie, ale są kamienie. Patrzcie, jaki dołek. Czekaj. Taki, nie wiem, z metr półtorej będzie miał. No ale znowu mamy kamień. Słychać chyba, nie?
Nie. <laughs> Tutaj. Tu.
Jak tam operacja?
No nie, bo to on jest głębiej tam wkopany. Opie, to taki srogi kamień jest. Kamol.
Kamorra. Kamień. Kamień.
Patrzcie.
I tam możesz zaraz żelazo znaleźć.
Albo złoto.
No, wątpię, żeby tam złoto było, ale...
Kontynuujemy przygodę. Odpalaj.
Co? Aha, jo.
trzy, dwa, jeden. Dawaj przedłużka. Dobra, moi drodzy. Kolejna przedłużka.
Kawał.
Tu.
<laughs> Tu?
Kolejna przedłużka.
To na ziemi to było skręcone, co?
Pół metra tylko. A potem będziemy już dawać te stalowe przedłużki z tej wiertnicy ręcznej. No i będziemy musieli już wyciągać urobek innym sposobem, bo to będzie za wysokie, żeby wyciągać całą wiertnicę. Nie.
Pół, pół pneum.
Wiertnica spalinowa.
Pół pneumatyczny. Dobra, no.
Teraz Mateusz odpali.
Tam. No czekaj, bo plumpno.
No. Wyciągamy do góry. No. Czekaj, trzeba wybrać. Kopaczka. Próbujemy. Mieliśmy się. Jedziemy.
Dobra, słuchajcie, teraz trochę zmiana koncepcji. Teraz będziemy kopać e, tym. Zaraz przyniosę do tego pozostałe materiały i zaczynamy. Słuchajcie, tak to wygląda. Jak widać, trochę średnica się zmniejszy. Natomiast zyskujemy, tu mamy dziesięć takich elementów, czyli dziesięć metrów możemy w głąb kopać, plus dwa razy po pół metra z samej wiertnicy, bo będziemy się tą wiertnicą wspomagać. Dobra. I teraz zrobimy na razie taki temat, że rozepniemy sobie to. Tego używać na razie nie będziemy. To tu tak prawie że pasuje. Tylko że zastosujemy śrubę, bo jest dłuższa. Wyżej. I jest. Dobra, to będzie zamiast zawleczki. Sznurek musimy powiesić na tym haku, panie Mateuszu.
W jakim haku?
Tu. Inaczej on będzie się zawijał.
Kaj. Kaj na jakim haku? Czyli tak gdyby.
Palimy.
Alicja?
Alicja, odejdź.
No. No. Razem wszystko naraz. No dobra. Puść, puść to. To puść całkiem na dół.
Dobra, ty to spuszczę, ja to przykręcam.
Dobra. Na dół. Poplątało się to właśnie.
I tak, proszę Państwa, wygląda pomieszanie z poplątaniem.
Niespełna dwa metry.
No.
A gdzie jest woda?
Co? Woda jest różnie. Może być na siedem metrów, dziewięć, piętnaście. No.
Mhm.
Aż dostaniemy, aż dostaniemy się do warstwy wodonośnej.
Nie. Pół połaci wodnych.
A i ta glina jest bardzo fajna.
Mhm. Tylko ciężko ją wymyć.
Ale można robić...
Słuchajcie, moi drodzy, wiercimy już ręcznie, bo zostałem sam w tej chwili.
<clears throat>
I oczywiście jest tu córka, ale tu trzeba generalnie mega mocy.
No.
Ona wam powie, że to nie jest tak lekko. Próbowała kręcić.
Znaczy to zależy... To zależy czy dla dorosłych, czy dla dzieci.
No. W każdym bądź razie patrzcie. Trzeci metr wchodzi w ziemię. No i wyciągamy w ten sposób urobek. Jest glina cały czas.
Ja robię figurki.
Tak, Ala robi figurki, a ja robię studnię. No i tak mozolnie po parę centymetrów posuwamy się w dół. Nie można za dużo, bo potem jest właśnie tak jak teraz. Czyli co? Ciężko wyjąć.
Zobaczcie, ja zrobiłam prawie bałwanka. Tata, zobacz.
No, pięknie. No i patrzcie, i za każdym razem jest dość sporo tego urobku. Zmienia się jego kolor, konsystencja. E, pojawiają się już tutaj jakieś mokre tematy.
Jej!
Jak się tylko pojawi woda, to będziemy musieli szlamówką kontynuować. Więc znowu będzie zmiana sposobu wydobywania urobku. No ale
Biedronka tu jest.
taki proces.
O, pomarańczowa.
Mamy trzy metry, więc nie jest tak najgorzej.
O, no.
Pewnie z sześć będzie trzeba wywiercić. Zapinamy i jedziemy.
Pokażę wam mojego bałwanka. Zobaczcie, ma już oko i nos. Widzicie?
Słuchajcie, moi drodzy, wyjąłem już, wyjąłem już tą wiertnicę, dlatego że mamy wodę. No i w tej chwili musimy działać już tym urządzeniem, bo, bo inaczej jak jest woda, to to w ogóle cały ten urobek się spłukuje i nie ma sensu. Tak więc spróbujemy działać tym.
A ten guziku to tu jest?
Tak.
Klikłam raz.
No, świeci się na zielono.
O, się świeci. Hejo, ogólnie to ja też tu jestem. A ja poza odcinkiem dokończyłam bałwanka. Widzicie? Jeszcze miskę próbowałam zrobić, ale mi nie wyszło.
Słuchajcie, jest pewien problem, bo pojawiła się, pojawił się tam kamień. Nie ma go czym za bardzo wyjąć, więc zrobiłem sobie taką rurkę. Po to tylko, żeby dokonać próby wypłukania tego kamienia. I no i tu podłączymy wodę i spróbujemy, czy to da radę wypłukać. No lepszy taki pomysł jak żaden. W każdym bądź razie pozgrzewałem sobie rurki. Zrobiłem sobie na wąż. Tu jest ciśnienie wody. W momencie, kiedy to zapnę, to poleci, poleci po prostu na dole woda i mam nadzieję, że uda mi się to wypłukać.
W tym czasie, gdy tata próbuje coś wypłukać, w sensie ten kamień, to ja wam zaprezentuję, jak wygląda teraz bałwanek. I będę go teraz malować, a wy możecie już wrócić do oglądania, jak tata płucze.
Rura się niestety nic nie posuwa. Powiem szczerze. Są dwie opcje. Albo jest kamień, albo jest przerost takiej warstwy skalnej. No rura się trochę zbiła, ale jaki efekt? Nie wiem.
Udało ci się?
Musimy wybrać tą wodę.
Chyba ci się udało, nie?
Nie.
O. Szkoda, jak się nie udało.
Hm. Szkoda.
I tej wody tam jest mnóstwo.
Tak.
Naprawdę mega fajne farby są w firmie. Mi się popsuły szczerze te farby, ale
Powiem wam, że chyba by <laughs> wszystkie reszty prac będę musiał wykonywać tą szlamówą, co mnie przeraża troszeczkę. No bo nie jest to prosta robota. Sama szlamowa, którą mam, no nie bez powodu ją nazywam szlamówą, a nie szlamówką, bo jest dość ciężka. To jest jej wada, ale wśród tych wad jest też zaleta. No przede wszystkim dużo mieści w sobie samej wody i, i urobku. Tak, koniec, moi drodzy. I co teraz? Dobre pytanie. Woda jakaś tam nachodzi, ale to jest wiadomo, to nie jest żadna warstwa wodonośna. Być może jakbyśmy się przebili przez tą, przez to, co tam nas blokuje, to może by to coś dało, ale, ale na razie nie widzę widoku żadnego. Tak to wygląda. Niestety nie najlepiej. Mamy prawie trzy metry. Pewnie słyszycie, że tam coś haczy.
No i nie wiem. O. Słuchajcie, Paweł przyniósł swój sznureczek. Chyba będzie sprawdzał, jaka jest głębokość. <laughs> Ale sznureczka ci braknie, Paweł. Odsuń się. Odsuń się, bo wpadnie i będzie problem.
To jest na węzeł.
Widzę. Ale całe może wpaść. Na szczęście. Na szczęście nie razem z tobą. Słuchajcie, nic się tu nie zbiera. No jesteśmy na takim dziwnym etapie, że właściwie nie wiem, co mam zrobić.
Wylać wodę i poszukać w niej złota.
Chyba tak.
Tak wygląda skończony bałwanek.
Tak wygląda skończony bałwanek. Pomalowany czymś, nie wiem czym.
No farbami.
O. Słuchajcie tego głosu, bo już teraz chyba jestem nawet pewien, że to jest jakaś skała. Miałem ten film opublikować po skończeniu tej studni, ale i tak jestem w martwym punkcie. A może, a może po prostu znajdzie się ktoś, kto mi doradzi,
Aha. Nagrywa się.
co w tym przypadku w ogóle zrobić. Może zbliżę mikrofon. No i tak to właśnie wygląda. Czekam na wasze porady.